Kiedy upadła kultura minojska?
W tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku przed naszą erą.
Od czego wzięła się taka nazwa?
Od legendarnego króla Minosa.
E, czy wiesz, kim był marszałek Józef Piłsudski?
Nie.
Od czego wziął się przydomek Aleksandra Wielkiego?
E, Przydomek ten się wziął od tego, że nie przegrał ani jednej bitwy.
E, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa?
W tysiąc dziewięćset czternastym.
Czy wiesz, o której godzinie jest godzina W?
Równo siedemnasta.
Stał się egipski bóg słońca.
Ra?
Mhm. Czy wiesz, kim był Roman Dmowski?
Roman Dmowski był przywódcą K N P, Komitetu Narodowego Polski.
Kiedy dokładnie zakończyła się druga wojna światowa?
W czterdziestym piątym roku.
Dokładnie.
Nie.
Czy Neandertalczyk i Homo sapiens żyły w tym samym momencie?
Tak.
Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa i jakie wydarzenie ją spowodowało?
W tysiąc dziewięćset czternastym, czternastym
Przez zabójstwo austriackiego księcia.
Zamach na niego udany.
Zamach, Tak.
A jaki to był książę?
Fryderyk jakiś tam? Franciszek? Coś tam.
No, dziękuję za odpowiedź. Hej, czy wiecie, w którym roku Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę?
Tak, w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim.
W jakich latach rządził Kazimierz Wielki?
tysiąc trzysta trzydzieści trzy i do tysiąc trzysta siedemdziesiąt.